Zaczynamy drugą część programu D N A Rynków, część związaną z pytaniami od widzów. Pytania, które zadajecie na stronie D N A rynków kropka com w ciągu trwania tego tygodnia zbieramy i dokładnie teraz odpowiadamy na nie w tym programie. A oprócz tego, jeżeli oglądasz program na żywo, możesz zadać pytanie w formularzu pod wideo i na to pytanie za chwilę też udzielimy odpowiedzi. Zatem prośba do reżyserki o podrzucenie pytań, o które najczęściej pojawiały się właśnie na D N A rynków kropka com i co Was najbardziej interesowało. Zacznijmy od pierwszego. Witam. Obecnie na giełdzie papierów wartościowych nie dzieje się najlepiej. Indeksy spadają, indeks P M I cały czas dla Polski jest poniżej pięćdziesięciu punktów. Od dłuższego czasu obserwuję giełdę i zbieram wiedzę, chcąc w niedalekiej przyszłości samemu zacząć grać. Czy jeszcze w tym roku warto rozpocząć grę na giełdzie, czy może lepiej wstrzymać się do przyszłego roku? Bardzo wiele osób pyta o to, no to kiedy zacząć to inwestowanie? Już teraz, czy dopiero za chwilę? Otóż, moi drodzy, na to pytanie wykres warszawskiej giełdy. Dokładnie W I G na tym wykresie tutaj przed Wami. I jedna bardzo istotna informacja. Nie wyznaczajcie sobie konkretnej daty, że zacznę inwestycje od przyszłego piątku, od początku roku, od dwa tysiące siedemnastego. To nie jest dobre podejście. Nigdy nie wiemy, co wydarzy się dalej. Nigdy nie ma stuprocentowej pewności, co będzie dalej, więc nie możemy teraz określić punktu, w którym najlepiej zacząć inwestować. Na razie dane z polskiej gospodarki faktycznie nie wyglądają najlepiej, więc warto poczekać jeszcze na te rozpoczęcie inwestowania łyżeczką, a nie chochlą, co jest oczywiście ulubionym przysłowiem D N A Rynków. I te inwestowanie w Polsce myślę, żebym na tą chwilę jeszcze trochę przełożył, ale nie wyznaczał sobie dokładnej daty. Więc na ten moment można powiedzieć, że rzeczywiście widzimy na giełdzie spadki, więc poczekajmy jeszcze chwilę, poczekajmy, czy rzeczywiście będzie tak dobrze, jak było jeszcze niedawno, a być może trzeba będzie poczekać, bo tych spadków jeszcze trochę będzie. Zmienność na rynku jest. To akurat najważniejsza informacja, że nie ma co się spieszyć. Jeżeli chcemy zbierać wiedzę, to warto zacząć małymi krokami, ale dopiero wtedy, kiedy te dane gospodarcze będą sugerowały, że warto zacząć inwestować. Na razie e, warto inwestować, tylko może bardziej bezpiecznie, a nie ryzykownie, kiedy widzimy pogarszające się dane. Skoro już wiemy to, to zobaczmy, o co jeszcze pytaliście na D N A rynków kropka com, co było najczęściej zadawanym pytaniem, najciekawszym pytaniem. Kilka tygodni temu, chyba cztery, polecał Pan Japonię. O, dziękuję za rekomendację. Do tej pory straciła jedynie dwanaście procent. Tak, to prawda. Japonia bardzo zmienny rynek, ale nie do końca prawdą jest to, że polecaliśmy Japonię cztery tygodnie temu. Zobaczcie wykres japońskiej giełdy. Dokładnie na tym wykresie, właśnie w kolorze fioletowym, indeks Nikkei, czyli indeks japońskiej giełdy od dwa tysiące dwunastego roku. O, tutaj jest dwa tysiące dwunasty rok. I W D N A Rynków o Japonii mówiliśmy mniej więcej gdzieś od tego momentu, gdzieś od połowy dwa tysiące dwunastego roku, końca dwa tysiące trzynastego roku. Ostatnio rzeczywiście o Japonii W D N A Rynków mówiłem, że może być dobrze, ale w żadnym wypadku nie mówiłem, że to gwarancja zysków. To, co może Wam Japonia zapewnić, to duża zmienność, czyli dokładnie takie skakanie. Czasem będzie lepiej, czasem będzie gorzej, ale na razie z Japonii. Te do, ten dodruk pieniądza sugeruje, że powinno być lepiej właśnie w japońskiej gospodarce i również na japońskiej giełdzie, ale proszę też spojrzeć, że ta japońska giełda w skali ostatnich dwóch lat zyskała tam blisko siedemdziesiąt procent. Taka dziesięcio-dwunastoprocentowa korekta, która jest dokładnie tutaj, to nic wielkiego. Więc proszę się tym nie przejmować i proszę nie inwestować wszystkiego w jeden tak agresywny rynek jak japoński. Znowu łyżeczką, a nie chochlą, szczególnie na tak zmiennym rynku. Więc proszę uważać, proszę pytać, czy Japonia faktycznie jest aż tak dobrym, wyjątkowo dobrym pomysłem, żeby zainwestować tam wszystko. Z pewnością wtedy będę mówił, że nie, wszystkiego nie można inwestować w jeden rynek, zwłaszcza tak zmienny. Ale na razie perspektywy Japonii wciąż dobre, a teraz nawet lepsze, bo dzisiejszego dnia Japonia urosła o cztery procent, a więc już widać, że te minus dwanaście jest dużo, dużo mniejsze. Więc już wiemy, co z Japonią. Zobaczmy, co jeszcze Was interesowało na D N A rynków kropka com. Kolejne pytanie ze strony. Czy po ostatniej obniżce stóp procentowych w kraju i, i przy perspektywie kolejnych obniżek, może już nawet w listopadzie, warto jeszcze teraz wchodzić do funduszy krajowych obligacji skarbowych? O krajowych obligacjach skarbowych i o tych bezpiecznych inwestycjach w dług mówiliśmy w ostatnim odcinku D N A Rynków i jeszcze na pewno w poprzednim, ale skoro pytań jest bardzo dużo, to jeszcze raz poruszmy ten temat. Tutaj, moi drodzy, wykres polskich obligacji skarbowych, tych dziesięcioletnich, a więc ich cena i ile one kosztują dokładnie od początku roku, od dwa tysiące czternastego roku, od stycznia. I to, co możecie śmiało zobaczyć, to że w ciągu zaledwie ośmiu miesięcy, no dziewięciu miesięcy, urosły one o osiem i pół procent, czyli cena obligacji tyle zyskała. Na obligacjach można było w osiem miesięcy, dziewięć zarobić prawie dziewięć procent. To bardzo, bardzo drogo. Te obniżki stóp procentowych już są w cenach. Te obniżki stóp procentowych, które faktycznie były przewidywane przez rynek, się realizują, ale one były przewidywane tutaj, to były ostatnie dwa miesiące. Ja pod obniżki stóp procentowych akurat obligacji skarbowych bym nie kupował. Uważałbym, że to już jest w cenach, to jest w rynku i trzeba bardziej uważać na to, aby nie nadziać się na kontrę, bo nawet na tych obligacjach skarbowych czasem może być trochę zmiennie. Na razie obligacje w bardzo silnym trendzie wzrostowym, w bardzo silnej hossie. No i wydaje się, że duża część tych informacji makroekonomicznych, które są na zewnątrz, już są w cenach, więc z obligacjami raczej czas realizacji zysków, a nie czas zwiększania inwestycji. A jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął inwestować w obligacje, To nie wiem, czy powinien się teraz na to kusić. Jesteśmy po bardzo silnych wzrostach na obligacjach, a więc z tymi obligacjami, moi drodzy, ostrożnie, naprawdę ostrożnie. Bezpieczeństwo to raczej część depozytowa, gotówkowa, a nie już tylko i wyłącznie obligacje lub też obligacje korporacyjne. Tam jest trochę zmienności, tam trzeba się liczyć czasem ze stratami, więc nie utożsamiajmy tego z superbezpieczeństwem. To po prostu rynek, jak każdy inny. Skoro już wiemy, co z obligacjami, zobaczmy, o co pytacie teraz. W trakcie trwania programu D N A Rynków na żywo pytania. Grzegorz pyta: Panie Pawle, a co się stało z cyklem? Spokojnie, to tylko ekonomia. Jak najbardziej jest w planach. Spokojnie, to tylko ekonomia to cykl, który uruchomiliśmy w D N A Rynków, który na chwilę wypadł z ramówki, bo pytań o konkretne wskaźniki było tak bardzo wiele. Przygotowujemy program i ten cykl Spokojnie, to tylko ekonomia też w D N A Rynków będzie, więc spokojnie, będzie jak tylko D N A Rynków wróci z urlopu, czyli już siedemnastego listopada. Zatem serdecznie zapraszamy i zapraszam do zgłaszania propozycji, co byście chcieli, aby wyjaśnić właśnie w D N A Rynków. Spokojnie, to tylko ekonomia. Zobaczmy, co jeszcze e, chcielibyście wiedzieć. Dokładnie w trakcie trwania programu zadajemy pytania i Pitek pyta. E, mam pytanie na temat funduszy inwestycyjnych, a mianowicie funduszy obligacji. Czy środki zainwestowane w ten produkt przyniesie w przyszłości zyski? O rany, ależ to e, składnia skomplikowana. E, Mówiąc o obligacjach, wydaje się, że ta część już pytania jest e, rozwiązana. Dokładnie to, co było przed chwilą. E, Sami Państwo zobaczyli na żywo dokładnie takie same pytanie jak do D N A rynków kropka com i te obligacje skarbowe polskie w bardzo silnej hossie. Narysujmy to jeszcze raz. Bardzo silne wzrosty na te obligacje skarbowe. Raczej bym powiedział czas realizowania zysków. Jeszcze raz, a nie dokupowania obligacji skarbowych, które są bardzo, bardzo drogie, a niedługo Polska mierzona obligacjami skarbowymi będzie bezpieczniejsza niż Stany Zjednoczone, co chyba tak do końca normalne nie jest, bo jednak bezpieczeństwo Polski, a Stanów to finansowe bezpieczeństwo jest zgoła inne. Rynki na razie wydają się myśleć inaczej i to, myślę, jest duże zagrożenie na dwa tysiące piętnasty rok. Ale skoro już wiemy, co z obligacjami, zobaczmy, co jeszcze Was interesowało, Was teraz interesuje w trakcie trwania programu. Prośba do reżyserki o podrzucenie pytań. Kupiłem Nową Azję i jestem osiem procent w plecy. Czy ten fundusz ma szansę odbić? Czy jest na odbicie w górę uzasadnienie? Nowa Azja, czyli głównie te mniejsze gospodarki z Azji, a więc też częściowo, no może nie tylko mniejsze, ale poza Japonią można powiedzieć, mniejsze, przy czym Chiny też w porównaniu do Japonii są trochę mniejszą giełdą. I ta giełda dokładnie, ta, ten, ten rynek Nowej Azji, ośmioprocentowe spadki, a to dlatego, że głównie Hongkong solidnie poleciał, no i ostatnio poleciała też również Japonia i część pozostałych rynków dookoła też pospadała. Czy jest uzasadnienie na odbicie? Na razie ta Nowa Azja, bym powiedział, dosyć Ambitny temat, jeżeli chodzi o wzrosty, bo jeżeli Chiny zaczną przyspieszać, to i w tej Nowej Azji się poprawi. Tyle tylko, że najpierw poprawi się w Chinach, a dopiero potem w tych pozostałych gospodarkach, co niestety zajmie pewnie co najmniej trzy sześć miesięcy, a więc te ośmioprocentowe spadki na razie i tak bardzo łagodny wymiar kary, jak na wzrost napięcia geopolitycznego, wzrost zmienności na rynkach i spadek ilości dolarów tych produkowanych przez amerykański bank centralny. Zatem wniosek moim zdaniem prosty, na razie na Nową Azję specjalnie bym wybitnie, jako cały region, nie liczył, po prostu trochę dużo tam ryzyka. Zatem uzasadnienie do odbicia w górę na razie bardzo, bardzo słabe. Po prostu może odbić, bo sporo spadło, ale to nie jest wcale żaden moim zdaniem argument za tym, żeby faktycznie kupować i dokupywać takie inwestycje. Zobaczmy, co jest dalej. Spooky pyta, skoro takie złe dane ekonomiczne na całym świecie i taka zmienność i szansa na korektę, to może jedyne rozsądne wyjście to lokata. Wszak mało, ale zawsze pewnie. Jeżeli spojrzymy na rynki przez pryzmat takiego bardzo bezpiecznego inwestora, to rzeczywiście nie jest to moment, kiedy powinien on inwestować. Stany Zjednoczone bardzo wysoko i, no, można powiedzieć, z troszeczkę słabszymi danymi makroekonomicznymi. Europa już niżej, a dane jeszcze słabe, czyli jeszcze nadal słabsze. No więc schowanie tych pieniędzy dla bezpiecznego inwestora w lokatę jest jak najbardziej dobrym pomysłem. Dla kogoś, kto chce jednak trochę ryzyka, kto chce zarobić trochę więcej niż te marne pieniądze na lokacie, bo niestety stopy procentowe są najniższe w historii, to jest to dla niego idealny czas, żeby kupować łyżeczką, a nie chochlą. Te trzy do pięciu procent całego portfela dokupywane co miesiąc regularnie sprawi, że będziemy mieli przynajmniej dziesięć miesięcy na zainwestowanie połowy naszego kapitału. A za dziesięć miesięcy sytuacja na rynkach może wyglądać zgoła inaczej. Jak bardzo inaczej? Wystarczy cofnąć się dziesięć miesięcy temu, kiedy Stany Zjednoczone zaczynały swoją ostatnią hossę, kiedy Europa miała być we wzrostach, kiedy w Polsce mówiliśmy, że indeks WIG dwadzieścia sięgnie trzech tysięcy punktów, a więc bardzo, bardzo duże, dużo w dziesięć miesięcy może się wydarzyć i nawet w takich pogarszających się danych makroekonomicznych wydaje mi się łatwiej inwestować te mniejsze kwoty, bo jak rynek rośnie, to się boimy, że urośnie za bardzo, że chcemy kupić od razu wszystko, a po co tak ryzykować? Zatem na razie część pieniędzy bezpiecznie na gotówce, jak w portfelu D N A Rynków, jak najbardziej może się znaleźć. No poza tym też, jeżeli wyjeżdżamy na dłużej, warto część pieniędzy schować w bezpieczne miejsce, aby się na urlopie po prostu nie denerwować. Czy są jeszcze jakieś pytania do D N A Rynków? Reżyserka podpowiada, że w tej chwili to wszystkie pytania, które padły na żywo. Zatem serdecznie wszystkim dziękuję za uwagę, za aktywność w trakcie tego programu D N A Rynków i zapraszam na kolejny odcinek siedemnastego listopada, gdzie będzie o giełdach, gospodarkach i Twoich inwestycjach. Do zobaczenia.